Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista. Podpowiem w tym odcinku, jak poradzić sobie z przekształceniami skomplikowanych wzorów w momencie, gdy musimy prowadzić, bądź gdy po prostu prowadzimy jakieś obliczenia za pomocą arkusza kalkulacyjnego, czy to przy pomocy open source'owego, darmowego Libre Office Calc, czy za pomocą na przykład Microsoft Office. Oczywiście być może znamy różne inne metody na to, by jakiś konkretny wzór szybko móc przekształcić. Przykładowo mamy podaną średnicę, obliczamy pole przekroju kołowego i powiedzmy, że z jakiegoś tam przypadku wytrzymałościowego na przykład wychodzi nam, że jednak wymagane pole przekroju jest o innej wartości i teraz chcemy na szybko, że wprowadzamy sobie to wymagane pole przekroju i chcemy, żeby arkusz kalkulacyjny szybko nam tą średnicę wymaganą podał. Oczywiście w przypadku takiego trywialnego wzoru większego problemu nie ma, bo albo po prostu wiemy to już z doświadczenia, że tak ten wzór wygląda, albo po prostu nawet w razie jakiejś tam niepewności jesteśmy w stanie bardzo szybko sobie to wyliczyć na kartce. Ale powiedzmy, że na przykład w innym przypadku mamy taki oto przekrój, który widzimy na załączonym tutaj screenie. Ten przekrój zresztą mamy tutaj w programie SolidWorks, który tutaj występuje jako gościnnie w tym niniejszym materiale i będzie pełnił rolę jakby sprawdzającą w tym, czy obliczone przez nas formuły, które będziemy tutaj prezentować, są obliczane w sposób poprawny. No i teraz chodzi nam o to, że powiedzmy dla takiego zadanego tutaj przekroju, jaki widzimy, mamy policzony moment bezwładności. I jak wiemy, tutaj zresztą widzimy w formule, to równanie, ta formuła, która opisuje ten moment bezwładności dla takiego przypadku, jest troszeczkę, można powiedzieć, skomplikowana. No i teraz powiedzmy, że mamy zadany jakiś tam wymiar charakterystyczny, dla którego wyniesie moment bezwładności tam ileś. Ale znowu sprowadząc jakieś tam obliczenia, okaże się, że jednak wymagany moment bezwładności to na przykład jest taka wartość. I teraz chcę, żeby z tego wzoru udało mi się policzyć, jaki muszę nadać wymiar charakterystyczny, który w tym przypadku, tu powinno być 8 mm, właśnie tak, aby te belki, które tutaj widzimy, przyjęły wymaganą grubość i ile ta grubość powinna wynosić. Jak tutaj zresztą widzimy na wzór, troszeczkę będzie to trudniejsze. I teraz z jakich oprogramowania tutaj sobie skorzystamy? Czyli tak, w pierwszej kolejności oczywiście jako główny program to darmowy Libre Office, wieloplatformowe narzędzie, a narzędziem wspomagającym będzie WX Maxima, która też jest programem wieloplatformowym i przeze mnie już pokazywanym tutaj na moim kanale. I jeszcze dodatkowo będziemy mieli tutaj jako weryfikację program SolidWorks, który na podstawie zadanego przekroju możemy właściwości przekroju sobie obliczyć i tutaj uzyskać wartość momentu bezwładności właśnie dla takiego zadanego przekroju, żeby sobie jeszcze klikniemy Teraz mamy to narzędzie, więc nie będziemy widzieć. Jeszcze raz sobie w ten sposób zrobimy podgląd i tutaj widzimy, że są dokładnie te same dane, które mamy wprowadzone w Excelu, więc możemy potwierdzić. Przełożymy sobie tutaj, jeszcze raz sobie zaznaczymy ten szkic, który chcemy sobie obliczać i widzimy, że to jest 2 394 197 i jak sobie przejdziemy do Excela przy takich parametrach 2 3 9 4 1 9 7, więc moment bezwładności nam się zgadza. I teraz zaczniemy od prostszego przykładu, żebyśmy mniej więcej zobaczyli, na czym to polega. Czyli sprawa jasna. Mamy zadaną średnicę, mamy pole przekroju, no i piszemy sobie formułę, że jest to pi razy to pole, ta komórka do kwadratu. No i dzielimy przez 4 i mamy wymagane, znaczy mamy obliczone pole przekroju. I powiedzmy, że przeprowadziliśmy jakieś tam inne obliczenia i się okazało, że jednak potrzebujemy, aby pole powierzchni dla naszego przekroju kołowego wynosiło 120 mm2. I teraz chcemy sobie przekształcić ten wzór, który tutaj mamy, w bardzo szybki sposób z użyciem właśnie przykładowego programu WX Maxima na wymiar po prostu tej średnicy. Więc jak teraz do tego przystępujemy, to będzie na razie proste, po to, żebyśmy załapali metodykę i przejdziemy sobie do tego przypadku bardziej trudnego. Więc teraz tak, musimy sobie połapać, co wiemy, czego nie wiemy i co chcemy uzyskać. I teraz tak, co zadajemy? Zadajemy wymagane pole przekroju, a obliczamy pole przekroju na podstawie zadanego parametru. Czyli jak przechodzimy teraz do programu Maximy, musimy wskazać, co będzie naszą daną, którą my podajemy, czyli nasze pole przekroju. Czyli wiemy, że nasza komórka z daną, którą chcemy wprowadzać do obliczeń, leży na pozycji C17. Więc wpiszemy sobie tutaj pozycję C17 i teraz do niej, może nawet na razie bez znaku równa się, zaraz powiem dlaczego, do niej przypiszemy sobie wzór, jaki po prostu wynosi jaki jest wymagany dla obliczenia pola przekroju. A ten wzór jest zachowany tutaj w tej komórce o adresie F16 i ja sobie tę formułę, którą tu wprowadziłem, skopiuję. Przejdę do programu i sobie ją tu wkleję. Mam formułę, która mi oblicza pole przekroju. No i sobie daję Enter. No i program mi ładnie tutaj wylistował jakby to równanie, zapisując go w postaci takiej powiedzmy ułamkowej, bardziej czytelnej, zrozumiałej. I teraz moim zadaniem jest poprosić program Maximę, aby mi z tego wyliczył średnicę. I teraz jak sobie zobaczymy, średnica jest na polu C16 i ten parametr chcemy sobie wyliczyć. Więc teraz prosimy program, żeby nam policzył poprzez zadanie mu formuły, czy też polecenia solve, czyli rozwiąż, W pierwszej kolejności podajemy mu równanie, które ma rozwiązać. Wpisuję znak procenta. Znak procenta w pakiecie Maxima oznacza pobierz równanie, które ostatnim czasem zostało wykonane w programie. Czyli po prostu ostatnią operację, jaką wykonał program, będzie po prostu mieściła się pod znakiem procent. Inaczej możemy się odnosić do tych adresów, które tutaj widzimy, procent 1, procent o 1, w ten oto sposób. No ale wystarczy sam procent, więc tu chodzi o to, że to jest ostatnia formuła. I wylicz mi z tego równania parametr C16. Daję Enter. No i z racji tego, że mamy tutaj równanie kwadratowe, ponieważ średnicę mamy podniesioną do kwadratu, no to spodziewaliśmy się pewnie tego, że dostaniemy dwa rozwiązania. Nam oczywiście chodzi o wartość dodatnią. I teraz tak, zaznaczamy sobie ten wynik, robimy Ctrl-C i przechodzimy sobie stąd do Excela. Owszem, może ktoś teraz pytanie, to jak to jest przekonwertowane? Oczywiście to jest automatycznie przekonwertowane, jak wkleimy sobie w dowolnym miejscu, to dostajemy odpowiedni, że tak powiem tutaj zapis, taki, który na przykład możemy sobie również użyć w momencie, gdy piszemy program w jakimś języku programowania, C, Python czy jakikolwiek inny. W analogiczny sposób możemy tutaj operować na zmiennych i je sobie wprowadzać. Tylko teraz zwróćcie uwagę na pewną sprawę. Jak wiemy, czy to Excel, czy LibreOffice działa na poleceniach, które są nieco odmienne od znanych w językach programowania. Tym bardziej, że są jeszcze uzależnione od wersji językowej, w jakiej mamy, że tak powiem, obsługiwany ten program. Akurat ja tu mam wydanie w wersji polskiej. Dlatego wiemy, że jeżeli mamy pierwiastek, to Excel czy też Calc nam takiego polecenia nie rozpozna, tylko musimy po prostu użyć takiego polecenia, jakie obsługuje arkusz kalkulacyjny, czyli musimy wpisać pierwiastek słownie. No i teraz jak mamy już skorygowane nasze równanie, kopiujemy go sobie, przechodzimy do naszych kalkulatorów, wprowadzamy sobie znak równa się, wklejamy naszą formułę, no i widzimy, że powinniśmy zadać wymaganą średnicę minimalną 12,36 mm. Powiedzmy, że gdzieś tam dostaliśmy pręt 13 mm, sprawdzamy, powinniśmy mieć ponad 120 mm² działa. No to widzieliśmy, że teraz mniej więcej metodykę, sposób na to, jak to mniej więcej się obsługuje. No i też mniej więcej tutaj widzimy, jak to działa, że tutaj mamy schowane po prostu czwórkę mamy wyciągniętą przed pierwiastek akurat w tym przypadku, inaczej byłaby pod pierwiastkiem jako czwórka razy, prawda, pole powierzchni przez pi. No to teraz lecimy do czegoś bardziej skomplikowanego. Czyli teraz podobna sytuacja. Chcemy obliczyć wymiar charakterystyczny, teraz ma wymiar 8 mm, czyli są to grubości tych, tutaj widzimy, prostokątów. I teraz tak, wiemy, że nasza zadana, która będziemy wprowadzać do naszego nowego wzoru, leży w komórce C11, czyli ta wartość momentu bezwładności, którą chcemy, że tak powiem, zadawać, która wynika z jakichś tam innych obliczeń. Jest to C11. No to najpierw sobie tu wszystko wyzerujemy.
Ale również wprowadzimy sobie taką formułę kill all, żeby po prostu Maxima wyczyściła całą pamięć, na jakiej teraz obsługiwała, razem ze wszystkimi zmiennymi, wszystkimi informacjami, jakie dotychczas tutaj były obsługiwane, żeby po prostu nie było jakiegoś konfliktu. I teraz mamy C11, więc wpisujemy sobie adres C11 i do tego C11 przypiszemy sobie równanie, jakie opisuje wyliczenie momentu bezwładności, które mamy tutaj zapisane. Widzimy, że ono zostało policzone po prostu z twierdzenia Steinera. Myślę, że tutaj nie powinno być żadnej jakiejś trudnej sprawy. No i sobie damy teraz Enter, przy czym pamiętamy, żeby tutaj nie było dwóch znaków równa się, powinien być tylko jeden znak, więc teraz to skorygowałem. Naciskam Enter, no i mam równanie. I teraz proszę zobaczyć. Tam w przypadku obliczania równania kwadratowego wszystko było proste, ale teraz zobaczcie, co się dzieje tutaj. Sprawdzamy, który parametr chcemy wyliczyć. Chcemy wyliczyć wymiar charakterystyczny, który kryje się w komórce C6. Więc naszym zadaniem jest wyliczenie stąd parametru C6. Ale zobaczcie, gdzie on się znajduje. Tutaj mamy zwykłe równanie. Tutaj mamy jeden wyraz, jest mnożony przez C6, które znajduje się w nawiasie z trzema wyrazami podniesione do kwadratu. Czyli mamy tutaj wzory skróconego mnożenia na równania kwadratowe. I jeszcze dodatkowo zobaczcie, że mamy trzy składniki, więc jeszcze dodatkowo będziemy mieli tu uwikłane jedno rozwiązanie. Teraz tu C6 mamy podniesione do potęgi trzeciej i jeszcze jeden wolny wyraz. Więc teraz widzicie, że samo to już wprowadza pewne zamieszanie, gdzie jakby nam przyszło to próbować rozwiązywać metodą, że tak powiem, analityczną, analogową, czy jeszcze w inny sposób, no to troszeczkę mielibyśmy tutaj pracy. A w ten sposób teraz spróbujemy, aby program Maxima nam to policzył, czyli odnosimy się do powyższego równania i chcemy, żeby parametr C6, czyli nasz wymiar charakterystyczny, został tutaj stąd wyłuskany. No i dajemy Enter. No i czekamy. I teraz generalnie w zależności od skomplikowania wzoru będziemy czekać tak długo, jak szybki mamy procesor. Troszkę zmniejszę teraz rozmiar czcionki. Robię to za pomocą Ctrl i scroll na myszce, po to, żeby zobaczyć, jak bardzo mamy tutaj długi wzór. Ale pewna uwaga. Widzimy tutaj już na pierwszy rzut oka, że mamy jakiś procent i. Oznacza to, że Maxima w tym przypadku jedzie, że tak powiem, po całym zakresie, jaki jest dostępny, czyli też bierze pod uwagę liczby zespolone. Skoro bierze liczby zespolone, to będziemy mieli rozwiązanie dodatnie i ujemne, plus dodatkowo to zadanie, to równanie, które nas bardziej, że tak powiem, interesuje, ale musimy teraz o tym wiedzieć, że mogą być również dwa przypadki w zależności, jaki będzie stopień równania. I teraz w związku z tym musimy sobie wyłuskać, co się dzieje i ile mamy tych rozwiązań. Żeby to wyłuskać, to teraz pasowałoby, żeby to równanie, które tutaj było, było przypisywane do jakiejś zmiennej. I powiedzmy, to naszą zmienną będzie po prostu na przykład rozwiązanie.
i do niego przypiszemy sobie wynik tego działania. Robię jeszcze raz ponowne obliczenia za pomocą kombinacji klawiszy Ctrl-Shift-R i w ten oto sposób do rozwiązania zostaną przypisane te wszystkie tutaj obliczenia, które tutaj widzimy, że ich troszeczkę jest. Zaraz się powinny jeszcze wygenerować, bo widzę, że troszkę są krótkie. O, teraz już wszystko zostało policzone. I teraz chcę sprawdzić, co się kryje w każdym rozwiązaniu. Czyli niejako to rozwiązanie moje jest teraz macierzą, do którego przechodzę, wprowadzając poszczególny indeks. Czyli na przykład rozwiązanie i pokaż mi rozwiązanie pod pierwszym indeksem. No i on mi tylko teraz wylistuje to, co jest pod pierwszym indeksem, czyli widzimy, że tutaj mamy rozwiązanie z ujęciem liczb zespolonych. No to idę sobie do drugiego. Rozwiązanie 2 i tu powinna być podobna sytuacja. Również powinniśmy mieć tutaj kwestię liczb zespolonych. No to idziemy sobie dalej. Rozwiązanie 3. No i sprawdzamy, co się dzieje pod rozwiązaniem 3. Tutaj widzimy, że mamy już to, co nas będzie interesowało. Sprawdźmy, czy jest coś jeszcze. Rozwiązanie 4. No i widzimy, że takiego indeksu nie ma. Nic pod tym indeksem już w tej macierzy się nie kryje, czyli nic więcej już nie mamy. No to teraz naszą potrzebą jest skopiowanie tego wzoru. I teraz zobaczcie, jaka tutaj jest sprawa. Sprawa jest troszeczkę trudna, ponieważ różnie jest ze stabilnością tego programu. Maxima jest programem wieloplatformowym na Windowsa, na Linuxa i tak dalej. W momencie, gdy będziemy stąd kopiować, nie musi, ale może być sytuacja, kiedy ten program gdzieś straci swoją stabilność albo nie uda Wam się skopiować wszystkiego, szczególnie jeżeli mamy tutaj takie przypadki bardzo zagnieżdżonych właśnie równań, które przy odświeżaniu, prawdopodobnie jeszcze się tu wszystko nie odświeżyło z tego, co widzę. O, teraz dopiero wszystko się udało wyświetlić, więc widzimy, że czasami to troszeczkę trwa. I dopiero w tej postaci to równanie jesteśmy w stanie stąd wyciągnąć i wkleić sobie do Excela. Więc teraz najprościej byłoby zrobić to tak, aby usunąć stąd wszystko. I teraz pamiętam, jak usuniemy wszystko, usuniemy również formułę kill all, czyli wyczyść wszystko. Klikam sobie delete. Mam czysto, ale w pamięci w Maximie wszystko jest. Czyli wpisuję sobie rozwiązanie teraz tylko od trójki, bo tam jest to, czego potrzebuję. Wtedy mam czysty, że tak powiem, ekran, nic więcej mi tutaj się nie plącze, więc mogę Ctrl A na klawiaturze zaznaczyć wszystko, Ctrl C skopiować wszystko. Wystarczy, że jeszcze raz Wystarczy, że przejdę sobie do notatnika. W tym notatniku wkleję sobie teraz to równanie. I tutaj mamy rozwiązanie, to równanie, które jest przekształcone. Oczywiście niepotrzebna jest cała ten element dodatkowy. No to teraz widzimy, że tutaj jest to równanie no, bardzo skomplikowane. Gdyby nam to przyszło na piechotę rozwiązywać, no to byłoby ciężko. I teraz jedyne, co musimy sprawdzić, czy nie ma tu jakichś składników, których nie rozpozna Excel. Jest pierwiastek SQRT, czyli teraz SQRT musimy zamienić słowem pierwiastek. Możemy na piechotę, możemy użyć funkcji zamiany wyrazów w zależności od czego kto z czego korzysta. Z racji tego, że tutaj będą występować tylko w dwóch miejscach, to zrobimy to szybko na piechotę. Ale teraz no, pytanie, czy jest sens tak robić, bo można robić to, że tak powiem, metodą pętlową, czyli sobie w Excela cały czas zwiększać prawda, daną wejściową i w ten sposób też dojdziemy do rozwiązania. Oczywiście, ale to jest oczywiście jakiś taki przypadek, o którym tutaj opowiadam, ale to jest narzędzie, czy też sposób uniwersalny, który może zadziałać na różne potrzeby, jakie gdzieś tam u Was powstaną, czy w Excelu, czy w jakimś języku programowania, gdzie będzie potrzeba. No i teraz widzimy, że tutaj takie coś wprowadzamy do równania i zobaczcie, że ta formuła jest naprawdę duża do tego stopnia, że Excel nie jest w stanie, czy też ten LibreOffice wyświetlić całej długości tego równania. Musielibyśmy się tu przemieszczać po całym jakby zakresie jego w jakiś sposób. No i widzimy, że coś nam tutaj policzyło. Więc sprawdźmy teraz, czy to, co tutaj nam policzyło, czyli 17, 77, 36, gdy wprowadzimy teraz do wymiaru charakterystycznego zamiast 8 mm, czyli 17,7736, da nam coś zbliżonego do 6 milionów milimetrów do czwartej. No i widzimy, że jesteśmy bardzo blisko. 5 milionów 986, bo oczywiście tutaj jest kwestia dokładności i tak dalej. Więc tak to tutaj generalnie wygląda. No i mniej więcej jest tu korelacja z tym, co tutaj się, że tak powiem, pojawia. No to teraz sprawdźmy, czy jak wprowadzimy teraz ten parametr do naszego programu, do SolidWorksa, dajmy coś naokoło. Niech będzie teraz powiedzmy tam 18 mm, żeby było prościej. Powinno być ponad 6 milionów milimetrów do czwartej. Czyli przechodzimy do SolidWorksa, zamykamy sobie to narzędzie, podświetlamy sobie szkic i jeszcze raz 18 mm, czyli zmieniamy teraz ten parametr na 18 mm. Przebudujemy wszystko. Widzimy, że zmieniły się wymiary. Szkic został tak sparametryzowany, aby w bardzo prosty sposób nastąpiła zmiana. I przechodzimy do właściwości przekroju. Klikamy sobie, momencik, tylko muszę sobie teraz wyjść z wymiaru. Zaznaczę sobie szkic, właściwości przekroju, Oblicz ponownie i widzimy, że jesteśmy 6,079, ponad 6 milionów milimetrów do czwartej. Tutaj mamy jednostkę, czyli generalnie się sytuacja sprawdza. Oczywiście mogliśmy iść tutaj do tego rozwiązania na piechotę, że sobie mieliśmy na początku 8 mm, no to damy sobie, prawda, tam więcej 10 jeszcze brakuje, no to dodamy sobie tam 15 i w ten sposób też byśmy doszli do rozwiązania, ale gdybyśmy na przykład pisali sobie jakiś skrypt w jakimś języku, no to wtedy mamy przykład, jak za pomocą właśnie tego programu można sobie w takich sytuacjach, gdy mamy trudne wzory, możemy sobie je przekształcić. A tym bardziej z racji tego, że oba programy tak naprawdę, czyli Libre Office jest programem darmowym, open source'owym, tak samo Maxima, to w zasadzie nie ma przeciwwskazań, by, że tak powiem, uniwersalnie praktycznie w każdej sytuacji można było z takiej kombinacji programów skorzystać i w ten sposób po prostu ułatwić sobie życie. Ciekaw jestem Waszej opinii w tym temacie, czy może macie inne sposoby na takie przypadłości, jak sobie z tym radzicie. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, a ja dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.